Siema, witajcie w pierwszym odcinku youtuberowych teorii. I dzisiaj będziemy mówić o właśnie tej serii I Want to be Ninja. Jeden z jego najbardziej popularnych filmików to randomowe zdjęcia z galerii, więc ten. Najpierw jest filmik Ninja z kotem 1.
I want to be ninja. I want to.
Jak słychać, to chcę być ninją.
I want to be ninja.
Ale widzieliście to fioletowe? Niektórzy mogą to przegapić, ale jak się włączy filmik w największej jakości, jaka istnieje, jak się daje szybkość odtworzenia, razy tak. Właśnie tutaj napis no okej. A czy w tym filmiku został ninją?
I want to be ninja. I want to chop, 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 chop down.
Nie. Więc czy został ninją, to nas pozostawił do dowiedzenia się w drugim odcinku. A zgadnijcie, co się stało. Dowiedzieliśmy się w Ninja z kotem 2.
I want to be ninja. I want to be ninja. I want to chop, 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 chop down.
Jak widzicie, po prostu normalna tranzycja. Nie został ninją, więc poszedł grać w Fortnite. Tak niektórzy pomyślą, ale później się dzieje to.
Miałem 10 lat, wejść do kibla
To jest ninja. I moja teoria jest taka, że to jest kot z Ninja jest kotem 1, gdzie wreszcie jego marzenie się spełniło, ale nie został tym ninją, jakim chciał być. W następnym filmiku teorii youtuberowych zrobimy tę teorię youtuberową o dwóch, powiedziałbym, pewnych youtuberach. To oczywiście będzie jutro o 11:45. No i no nara.